Sąd postanowił po pierwsze na podstawie artykułu 170 paragraf 1 punkt 3 Kodeksu Postępowania Karnego oddalić wniosek o przesłuchanie świadka. Po drugie na podstawie artykułu 170 paragraf 1 punkt 3 Kodeksu Postępowania Karnego oddalić wniosek o przesłuchanie świadka Włodzimierza. Wniosek o przesłuchanie w charakterze świadka funkcjonariusza policji złożony został na okoliczność przebiegu przesłuchania oskarżonego z sposobu przeprowadzenia tego dowodu, a także kategoryczności składanych wówczas przez Zygmunta wypowiedzi. Okoliczności te wynikają natomiast wprost z protokołu przesłuchania Zygmunta. Okoliczności wynikające z treści tego protokołu nie były natomiast do tej pory kwestionowane przez strony postępowania. Tym samym okoliczności, które mają być udowodnione poprzez przeprowadzenie tego dowodu, zdaniem sądu nie mają znaczenia dla rozstrzygnięcia sprawy. Jeżeli zaś chodzi o wniosek o przesłuchanie świadka Włodzimierza, zdaniem sądu wniosek ten zgodnie z jego treścią ma zmierzać do ustalenia, czy świadek kierował w dniu 23 grudnia 2011 roku samochodem, a okoliczność ta jest stwierdzona obecnie prawomocnym wyrokiem tutejszego sądu. Dla oceny zasadności zarzutów występujących w tej sprawie przesłuchanie świadka przy tak postawionej tezie dowodowej nie ma zatem zdaniem sądu znaczenia dla rozstrzygnięcia tej sprawy. Czy strony chciały coś dodać jeszcze?
Wysoki sądzie, nie, ja w tym momencie nie zajmuję stanowiska co do innych. Ewentualnie, jeżeli sąd będzie dalej prowadził postępowanie, wtedy sobie zastrzegam, że będę ewentualnie jakieś wnioski dowodowe jeszcze przekładał na dalszym etapie.
Rozumiem, dziękuję. W takim wypadku sąd odracza rozprawę do dnia 8 maja, godzina 9. Obecny oskarżony jest zawiadomiony, proszę stawić się bez wezwania. Sąd natomiast wezwie na następny termin rozprawy zawnioskowanego świadka Daniela celem przesłuchania go na okoliczności wskazane przez oskarżyciela publicznego w wniosku dowodowym. Zdaniem sądu tutaj też konieczność odroczenia rozprawy w dniu dzisiejszym uzasadniona jest niestawiennictwem pozostałych oskarżonych, którzy nie stawili się na ogłoszenie, a w związku z tym, że sąd w dniu dzisiejszym ujawniał nowe dowody celem zapewnienia im możliwości zajęcia stanowiska wobec nowych dowodów pojawiających się w sprawie, niezbędne jest również odroczenie tej sprawy i zawiadomienie ich o terminie następnej rozprawy, po to, żeby nie ograniczać również oskarżonym prawa do prowadzenia rzetelnej obrony w tej sprawie. Także widzimy się, jeszcze raz powiem, przypomnę, 8 maja godzina 9.
Sąd wezwie świadka, zawiadomi pozostałych oskarżonych i będziemy kontynuowali. Jeżeli obecny oskarżony nie stawi się na rozprawie bez usprawiedliwienia, sąd, pouczam tylko w tym miejscu, że w takim razie sąd będzie prowadził tą rozprawę bez jego udziału. Na chwilę obecną to wszystko. Dziękuję bardzo.